W 2009 roku turysta natknął się na ludzkie szczątki, wystające z ziemi tuż przy starej farmie na południu wyspy.
They were found right next to a wall of the farmhouse.
Znalazł je przy murze domu.
So maybe this was an enclosed family graveyard at some point.
Może kiedyś był to cmentarz rodzinny? Na miejsce wezwano śledczych. Podczas ekshumacji odkryli szczątki jeszcze 5 osób.
None of these remains were buried in a coffin, and there are no old tombstones found at the site either.
Ciała pochowano bez trumien czy nagrobków. Rozumiem znalezienie jednego ciała bez trumny, ale 6 naraz?
One body without a coffin maybe isn't that strange, but six of them together?
One of the quickest ways to determine the sex of an individual is by looking at the pelvis.
Sądząc po rozmiarach szczątków, wszyscy zmarli byli dorośli, a po kształcie miednicy określono, że to mężczyźni.
Judging by their size, these were all adults when they died. And the pelvis's heavy, thick bones and the narrower shape identify all six as male.
Zwłoki po prostu zostawiono.
The bodies appear to have just been left here.
Ale dlaczego tam?
But why here?
Wśród kości leżą też różańce, krucyfiks i dwa wąskie paski materiału. Były dość sztywne i wykonane z bawełny.
These are quite stiff, made out of cotton, and they're perfect for fitting around someone's neck. It's likely that they're clerical collars, which would also explain what the crucifix and rosaries are doing here.
To zapewne koloratki, co wyjaśniałoby obecność krucyfiksu i różańców.
Could these six men have been monks from the monastery?
Czy mogli to być mnisi z tutejszego klasztoru? Na wyspę wyruszają specjaliści medycyny sądowej. Podczas badania szkieletów okazuje się, że ci ludzie nie zmarli śmiercią naturalną.
Some of these skulls have round holes in the back of the head that are made by bullets.
Niektóre czaszki mają z tyłu okrągłe otwory po kulach.
And the holes are at an angle that indicates the victims were probably kneeling at the time of death.
Są one pod kątem, co wskazuje, że w chwili śmierci ofiary klęczały.
There are also thin bands of wire lying among the skeletons, so it's pretty clear what happened here.
Pomiędzy szkieletami leżały resztki drutu. Zapewne mieli nim związane nadgarstki.
Their wrists were tied with wire, and they were forced to kneel with their hands behind their back, while their executioners stood above them.
Klęczeli przed swoimi zabójcami z rękoma za plecami.
Some of the bodies were found next to an underground wall in what was actually the basement of the old farmhouse.
Niektóre ciała znaleziono przy ruinach piwnicy starego domu.
It looks like the victims were led down there and shot.
Ofiary zostały tam doprowadzone i zastrzelone. Zespół kryminalistyczny znajduje przy szczątkach kule o bardzo konkretnym kalibrze.
These are 9mm bullets, which tells us a few different things.
To są kule kalibru 9 mm do pistoletu, co oznacza, że kaci po kolei strzelali do ofiar.
The first is that they were fired from a handgun, meaning that the executioner shot the victims one by one.
The holes in the back of the skulls measure about a centimeter across.
Otwory z tyłu czaszek mają około centymetra średnicy.
So that suggests that the murderers used 9mm handguns.
Zabójcy musieli strzelać z pistoletów kalibru 9 mm.
And that number, 9 millimeters, gives us huge insight into when these murders took place.
A to mówi nam, kiedy doszło do tych morderstw.
The 9mm handgun was only invented and brought to market in the first few years of the 20th century.
Pistolet kalibru 9 mm został wprowadzony na rynek na początku XX wieku. Choć niektóre budynki na Daksie mają prawie 1000 lat, te szczątki pochodzą sprzed nie więcej niż 100 lat.
Considering that some of Daksa's buildings are almost 1,000 years old, these remains are relatively recent, from the last 100 years or so.
Zespół kryminalistyczny rozszerza zakres poszukiwań. Mniej więcej 15 metrów od pierwszych 6 szkieletów, na głębokości 2 metrów znajdują szczątki kolejnych kilkudziesięciu osób.
In total, around 10,000 bones and bone fragments are collected from the island.
Na wyspie zebrano około 10 tysięcy kości.
It's concluded that they belong to 53 men who were executed on Daksa and buried in two mass graves.
Stwierdzono, że należą one do 53 mężczyzn, których stracono i pochowano w dwóch zbiorowych grobach.
22 of the 53 skeletons were found with gunshot wounds to the back of the head, numbering 1 to 3 per person.
22 z 53 szkieletów znaleziono z ranami postrzałowymi z tyłu głowy.
And the fact that these people were shot in a basement on an island also suggests that it was done in secret.
Ludzi tych zastrzelono w piwnicy na odizolowanej wyspie, co sugeruje, że zrobiono to w tajemnicy.
We know that some monks are among the unfortunate to be lying here, but because there is no military insignia or equipment found at the gravesite, it's highly likely that the rest were civilians.
Wiemy, że wśród ofiar byli też mnisi. W miejscu pochówku nie znaleziono żadnych insygniów wojskowych, więc reszta to pewnie cywile.
If you look at this region's history, it's quite volatile to say the least.
Historia tego regionu jest dość burzliwa.
It was the Balkans that provided the spark for World War I, and the region experienced a tremendous amount of fighting and tragedy.
To na Bałkanach rozpoczęła się pierwsza wojna światowa, a podczas drugiej wojny doszło tu do wielu walk i tragedii.
The bones and artifacts found here are way too degraded to have been from the more recent war, which was in the 90s, when former Yugoslavia dissolved into civil war.
Znalezione tu kości i artefakty są bardzo zniszczone. Na pewno nie pochodzą z czasów jugosłowiańskiej wojny domowej w latach 90.
It's likely that they're from the Second World War, when the region was torn apart by rivaling political and nationalist factions.
Prawdopodobnie pochodzą z drugiej wojny światowej, kiedy toczyły się tu walki między rywalizującymi frakcjami politycznymi i nacjonalistycznymi. W kwietniu 1941 roku Hitler najechał Bałkany i zajął Jugosławię, wykorzystując napięcia etniczne i polityczne na swoją korzyść.
He allowed Croatia to proclaim itself an independent state only because they did so under the leadership of the Ustasha, a fascist party that went on to brutalize the country for the next 4 years.
Pozwolił Chorwacji ogłosić się niepodległym państwem pod przywództwem faszystowskiej partii Ustaszy, którzy terroryzowali kraj przez kolejne 4 lata.
Under the leadership of Ante Pavelić, they set about murdering those they didn't consider Croatian, killing hundreds of thousands of Serbians, Jews, and Roma.
Pod przywództwem Ante Pavelica mordowali setki tysięcy Serbów, Żydów i Romów.
German occupation and the Ustasha's genocidal campaign were resisted by partisans led by Josip Broz Tito, head of the Yugoslav Communist Party.
Przeciw niemieckiej okupacji i ludobójczej kampanii Ustaszy stanęli partyzanci dowodzeni przez Josipa Tito, przywódcę partii komunistycznej.
He waged a highly effective campaign against the fascists, and when the Germans pulled out of the region in 1944, it was Tito and his partisans who liberated Croatia and the rest of Yugoslavia.
Tito prowadził niezwykle skuteczną kampanię przeciw faszystom, a gdy Niemcy wycofali się z regionu w 1944 roku, on i jego partyzanci wyzwolili Chorwację i resztę Jugosławii.
As a result, he became Yugoslavia's leader after the war.
W rezultacie po wojnie został przywódcą Jugosławii.
When Tito's communist partisans swept through the region, liberating occupied areas, they took absolutely merciless revenge on thousands of Ustasha militia and anyone associated with
Kiedy partyzanci Tito wyzwalali okupowane obszary, wzięli bezlitosny odwet na tysiącach Ustaszy i ludzi z nimi związanych.
The history surrounding these islands is full of tragic stories of war, including several mass executions.
Historia tych wysp jest pełna tragicznych opowieści o wojnie, w tym o kilku masowych egzekucjach.
So trying to figure out who these specific 53 people are isn't easy at all.
Próba identyfikacji tych 53 mężczyzn nie była łatwa.
There aren't any dental records that can be used to identify the victims, or even any personal effects that can help.
Nie ma danych dentystycznych ani rzeczy osobistych, które pomogłyby rozpoznać ofiary.
But what we can make use of is DNA testing.
Pozostają testy DNA. Jeśli jacyś krewni ofiar żyją i mogą dostarczyć próbkę, może uda się znaleźć dopasowanie.
If any relatives of the victims are still alive and can provide a sample, it's possible that a match can be found.
Śledczym udało się uzyskać profile DNA z 49 szkieletów. Muszą je teraz porównać z DNA żyjących krewnych ofiar.
Now this is really amazing.
Badaczom udało się dopasować jeden ze szkieletów do prawnuka brata ofiary.
Researchers managed to match one of the skeletons with the great-grandson of the victim's brother. And that's pretty astonishing considering how far removed that man would be from the victim himself.
To zdumiewające, biorąc pod uwagę, że był to dość daleki krewny. Ofiarą był Petar Perica,
The name of the victim is a well-known one, Father Petar Perica, a Jesuit priest and author of two famous Croatian hymns.
ksiądz jezuita i autor dwóch słynnych chorwackich hymnów.
He was arrested by communist partisans on the night of October 24th, 1944.
Został aresztowany przez partyzantów komunistycznych w nocy 24 października 1944 roku. Stało się to niecały tydzień po wyzwoleniu Dubrownika przez partyzantów Tita.
This was less than a week after Tito's partisans had entered and liberated Dubrovnik.
Po zajęciu miasta aresztowali wszystkich oskarżonych o kolaborację z nazistami i ustaszami.
Once in control of the city, they began arresting all those accused of collaborating with the Nazis and the Ustaše. Who was a collaborator and what constitutes collaboration?
Ale co uznawano za kolaborację? Tuż przed zakończeniem wojny partyzanci Tity zabili tysiące Jugosłowian. Nie ograniczali się tylko do ustaszów i kolaborantów. Mordowali też osoby wybitne, przeciwne komunistom. Ułatwiło to Ticie przejęcie władzy po wojnie.
Maybe Father Perica was one of these unfortunates.
Ojciec Perica mógł być jedną z takich osób.
There certainly isn't any evidence that he was a fascist collaborator.
Nie ma żadnych dowodów na jego kolaborację.
He was one among many innocent businessmen, political leaders, and others of the social elite who were perceived to pose an ideological challenge to Tito after the war.
Należał do niewinnych ludzi z elity, których postrzegano jako ideologiczne zagrożenie dla Tity.
5 days after Perica's arrest, a poster appeared on the streets of Dubrovnik announcing that the Court of Military Command for the South Dalmatian region had sentenced 36 people to death by firing squad.
5 dni po aresztowaniu Pericy na ulicach Dubrownika pojawił się plakat informujący, że sąd wojskowy skazał 36 osób na śmierć przez rozstrzelanie.
Most of these men were well-known intellectuals, and Father Perica was one of them.
Byli to w większości znani intelektualiści, a ojciec Perica do nich należał.
But as we know, the number wasn't 36, 53.
Zabito nie 36, lecz 53.
And they were all transported to Daksa Island, where they were murdered on October 25th, 1944.
Przewieziono ich na wyspę Daksa i zamordowano 25 października 1944 roku.
They were shot in the back of the head, thrown into a pit where they lay anonymously for 6 decades.
Strzelono im w tył głowy i wrzucono do dołu, w którym leżeli anonimowo przez 6 dekad.
Już wiadomo, czemu Daksa była zamknięta aż do rozpadu Jugosławii.
It makes sense now that Daksa was closed to the public until Yugoslavia started breaking apart in 1990.
Do tego czasu krajem rządzili komuniści, którzy nie chcieli, aby mordy wyszły na jaw i skupiali się na zbrodniach faszystów z czasów II wojny.
The country had been governed by the Communist Party and they certainly didn't want their crimes coming to light, preferring to focus on the crimes of the fascists committed during World War II.
The DNA testing eventually indicated positive identifications for 18 of the skeletons on Daksa Island.
Testy DNA pozwoliły na identyfikację 18 szkieletów z wyspy Daksa. Dziś na Daksie jest spokojnie. Wzniesiono tu pomnik ku czci 53 zamordowanych. Daksa przypomina nie tylko o okrucieństwach II wojny światowej, ale także o tym, do czego prowadzą krwawe walki etniczne i polityczne.